Really sorry.
Apology accepted.
I'm gonna go now.
Ah.
Gotowi panowie? Naprawdę nie wiem.
Jazda na pełnych obrotach.
To miejsce jest niesamowite.
The Grand Tour. W piątek o 22:20 w TVN Turbo.
Współczesny świat jest skomplikowany, dlatego chcemy pokazać wiele perspektyw, by każdy mógł wyciągnąć własne wnioski. Stworzyliśmy serwis TVN24+, w którym znajdą Państwo pogłębione treści przygotowywane przez nasz zespół. TVN24+. Wierzymy, że zawsze jest coś do dodania.
Serwis TVN24+. Dostępny już teraz.
Renault 5 E-Tech Electric. Przetestuj podczas Renault Restart Days w czerwcu.
Znakomita obrona! Ale uwaga operatora kamery przyciąga co innego. Świetne zagranie. Nie, świetna skóra! Nivea Men 1. Wrażliwa skóra 0.
Nowość Nivea Men Sensitive, krem nawilżający SPF 30. Kup i przetestuj Nivea Men krem lub serum i poczuj 100% satysfakcji. 100% satysfakcji albo zwrot pieniędzy.
Nie trzeba mówić o Galbani Mascarpone, po prostu spróbuj. Poczuj rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni Ci aksamitne doznania. Galbani, marka numer 1 we Włoszech.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki to najlepszy chmiel na świecie. Dbają tu o każdą szyszkę. Historia żateckiego chmielu długa. To stąd w tej małej szyszce tyle luzu. Żatecki świetnie odnajduje się w towarzystwie.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki. Najlepszy w smaku.
Świeżość, która trwa, trwa i trwa. Dezodoranty Nivea Fresh teraz z Derma Active Protection. 48 godzin skutecznej ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i wyjątkowa delikatność. Poczuj nieskończoną świeżość z marką numer 1 w Polsce. Wypróbuj także nowość. Świeże letnie zapachy dostępne w drogeriach Rossmann.
Na program zaprasza jego sponsor. Producent leku na erekcję Tadalafil Maxigra.